Cześć kochani, witam Was ciepło ponownie na kanale Basi to Pasi i zapraszam na filmik, który wiem, że bardzo lubicie i to jest mało powiedziane, a mianowicie na podsumowanie kosmetyczne roku poprzedniego, czyli w tym wypadku dwa tysiące dwudziestego piątego. Zaczynam sobie oczywiście od pielęgnacji, jak zadbać o tą cerę, żeby dobrze wyglądała i żeby ewentualnie później ten makijaż na niej dobrze leżał. Także co, zaczynamy, bo koszyk dobroci aż ciążył mi, jeżeli chodzi o ręce, także troszkę tego będzie. Kochani, i zaczniemy sobie od czegoś totalnie, tutaj zacznę sobie wypakowywać prozaicznego, co szczerze mówiąc będziecie się śmiały, mogłabym o tym nie wspominać, ale jednak to jest mój ulubieniec, a mianowicie zaczniemy sobie od gadżetu. I ten gadżet to będzie nic innego jak ten oto zestaw. Także pierwszym moim ulubieńcem jest zestaw pielęgnacyjny. Opaski miałam różne, więc tak naprawdę to nie ma jakiegoś większego... O, fryzurę, którą układałam całe pięć sekund. Sobie zniszczę. E, także opaski nie mają aż takiego większego znaczenia, jaką kupicie, natomiast samo używanie frotek na nadgarstki, nie sądziłam, że to będzie dla mnie taki game changer. Tylko ja wiem, ale myślę, że nie jestem jedyna, jak bardzo denerwowało mnie przy myciu buzi, że wszystko mi po tych dłoniach spływa. A jak po dłoniach, to już wchodzi pod rękaw, jak macie długi, czy pod sweter, nieważne, no to też rękaw. E, czy pod bluzkę, czy pod sweter. Strasznie to było irytujące. Tutaj woda się zatrzymuje. Zaczniemy sobie od pielęgnacji mm, takiej może włosowej, co u mnie często się nie zdarza, ale jednak coś tam mnie zachwyciło, o czym chciałabym wspomnieć i mam tutaj dwa kosmetyki Wam do polecenia, które faktycznie odznaczyły się w zeszłym roku. Po pierwsze, jeżeli chodzi o sam ten włos, żeby o niego zadbać, żeby on odrósł, żeby był mocniejszy, silniejszy, to wcierka. Tą wcierkę, tę wcierkę od Neboa, tutaj mamy tą żółtą wersję, testowałam dla Was wiele miesięcy i zanim w ogóle o niej wspomniałam, to naprawdę z pół dobrego roku minęło, z tego względu, że nie chciałam Wam polecać czegoś, co wiecie, ledwo spsikała. Testy były jeszcze z końcem roku dwudziestego czwartego, do, tak myślę, bo na samym początku dwudziestego piątego. Byłam u fryzjera, zresztą to był ostatni raz, muszę się wybrać, już mam strasznie długie włosy. Byłam u fryzjera czerwiec czy tam lipiec, ale wtedy fryzjerka właśnie powiedziała: Basia, coś zmieniłaś, bo kondycja tych włosów, jakby ilość tych włosów baby hairów, no ich jest więcej. E, także to było to, co zmieniłam. Neboa Strong Scalp, naturalna wcierka do skóry głowy, na zagęszczenie i porost włosów. E, wersja żółta, pytałam się A I, ja pamiętam jak dziś, e, jakie wcierki poleca. Ta miała bardzo dobre recenzje na internecie, wysokie noty i dużo ocen i też dużo było takich głosów, że tak nie przetłuszcza włosów, a właśnie ja się tego bałam, że jak już będę używała wcierki, to nie chcę mieć kluchy na głowie. Oczywiście te włosy nie będą aż takiej kondycji, nie wiem, że trzy dni bez mycia wytrzymam, ale dwa spokojnie. Kolejna rzecz do włosów, którą chciałabym Wam polecić, to coś dla ochrony włosa i tu podobna zasada. Szukałam sprayu do termoochrony, który również będzie działał, oczywiście pewnie dużo działa, żeby te włosy się nie zniszczyły pod wpływem ciepła suszarki, tego ciepłego powietrza. Natomiast też takiego sprayu, który nie zrobi mi kluchy, bo niestety testowałam kilka kilka jeszcze przed tym i zawsze była ta klucha na włosach, tragedia. Natomiast ten tego nie robi, już go widzieliście, firma Loton Cosmetics, termospray do prostowania włosów, akurat tutaj jest prostowanie, termoochrona do dwustu dwudziestu stopni. Świetny, fajna mgiełka, nie ma tego chlub siup, jak ja to mówię, tęskniłam za tym, dawno tego nie było. Kto jest ze mną tak długo i to pamięta, dajcie znać w komentarzach. W każdym razie bardzo fajna mgiełka, dobre działanie, nie robi kluchy na włosach, na długo starcza, to już jest moje kolejne opakowanie, myślę, że chyba trzecie i na pewno nie ostatnie. Coś jeszcze mnie zachwyciło, ale uznałam, że nie dam tego na razie do ulubieńców roku, bo za krótko to testuję. Także na pewno jacyś ulubieńcy zimy się pojawią, taki spoiler. Jeśli chodzi o paznokcie, to co mnie zachwyciło cały zeszły rok, naprawdę jeżeli chodzi o malowanie paznokci dwa tysiące dwudziesty piąty, to no może nie na palcach jednej ręki, ale na dwóch na pewno dziesięć razy to jest maks, jak ja malowałam paznokcie jakimiś standardowymi lakierami. Natomiast od zeszłego roku, właśnie kiedy te paznokcie miałam w gorszej kondycji, które potrzebowały wsparcia, odżywka od Eveline. To jest moje kolejne opakowanie, to są te odżywki sześć w jednym, bo jeszcze jest osiem w jednym. Ja kupiłam sześć w jednym z tego względu, że osiem w jednym jest bez koloru, a ja jednak przez to, że gdzieś tam nagrywam filmiki, działam w social mediach, no wolałam, żeby ten kolor delikatny był. I tak na co dzień lepiej się jakoś czuję. To, co jest najważniejsze, poza tym, że ładnie wygląda, to faktycznie te paznokcie są w lepszej kondycji. Wcześniej miałam tak, że po prostu łamały mi się non-stop. Dawno już nie miałam takiej sytuacji, ewentualnie ostatnio zdarzyło mi się, że zadarł mi się paznokieć, ale no to wiecie, to się zawsze może zdarzyć. Natomiast faktycznie nie są już takie łamliwe, zrobiły się dużo twardsze. Dezodorant i to jest coś, co zrobiło dla mnie taki sztos. Zaczęłam z niego korzystać chyba od października, nie wiem, nie chcę pomylić, ale jakoś tak na jesieni. I po prostu tyle, ile komplementów dostałam odnośnie zapachu, a to jest dezodorant. I najlepsza rekomendacja, nie mam tego na filmiku, nie mam tego w wiadomości, żeby Wam pokazać, musicie mi uwierzyć na słowo. Najlepsza rekomendacja jest to komplement i komentarz mojej trenerki personalnej. Pozdrawiam Cię, Martusia, jeżeli to by się oglądała, która po prostu już chyba na drugim treningu, trzecim powiedziała: Basia, sorry, ale ja Cię muszę zapytać, co to są za perfumy? Czy Ty masz perfumy z bergamotką? A ja mówię, no nie, nie kojarzę, nie jestem aż tak perfumowa, więc nie kojarzę aż tak składów, co gdzie mam. Lubię czasem się psiknąć, ale umówmy się, dla mnie, nie oceniam, każdy robi jak chce, ale dla mnie psikanie się perfumami na siłownię to by było o zgrozo. Nie psikam się z tego względu, że jakby się to połączyło z moim potem, to bym się bała, żebym w ogóle już śmiedziała nie wiadomo jak. Poza tym na siłownię idę ćwiczyć i właśnie się wypocić, więc po co mi się psikać Wiecie, yy, perfumami, szkoda. No i mówię, że nie, ale potem jak ona tak mówiła o tej bergamotce, że zna jakieś tam perfumy, które bardzo lubi, ble, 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 to ja tak mówię, bergamotka, bergamotka. I przypomniał mi się ten dezodorant, którym faktycznie smarnęłam się pod pachą. I to jest najlepszy komentarz. Jeżeli posmarujecie się dezodorantem, pocicie się jak świnie, robicie mega intensywny trening godzinny i nie czuje się od Was potu, tylko bergamotkę, to moim zdaniem to jest najlepsza rekomendacja. A tutaj, moje drogie, mamy dezodorant w kremie, bergamotka z limonką od Miodowej Mydlarni. Świetny. E, jedyne, co może Was psychicznie stopować, to fakt, że tutaj trzeba paciać palca. Też nie jestem fanką takich kosmetyków, gdzie palec musi być wsadzony, ale ręce po prostu myjecie przed, myjecie po i jest ok. E, teraz przechodzimy sobie już do produktów takich do buźki. I tu będę miała Wam naprawdę dużo rzeczy do polecenia, ale zacznę sobie od mojej ściągi na telefonie i rzeczy, których niestety fizycznie tutaj nie mam, bo wylądowały w denku. Dwa płyny micelarne, e, dwa, e, ponieważ e, uważam, że oba e, zasługują na, na to, żeby o nich wspomnieć. Pierwszy płyn micelarny, o którym chciałabym wspomnieć, no to oczywiście jak zawsze, albo może nie jak zawsze, ale jak często, Ewelina Kosmetyczna. I tutaj płyn micelarny od Eweliny Kosmetycznej to jest fioletowy z bakuchiolem, także tutaj Wam pokażę butelkę. Świetny, nie podrażnia, wszystko domywa, ładnie, delikatnie pachnie, kwiatowo, duża butla, wszystko się w nim zgadzało. I drugi, który pachnie takim luksusem, też lekko kwiatowo, który też pięknie domywa i jest w spoko cenie też w Rossmannie, jeszcze można kupić na promce, to jest to Christian Laurent. I to też jest płyn micelarny, tutaj Wam zrobię przebitkę, również świetny. Rzecz taka bardzo prozaiczna, ale skoro już wspomniałam o Rossmannie, no to niech będzie, chociaż najpierw powinno być oczyszczenie twarzy, ale już sobie przejdźmy do tych naszych ulubionych syfków, a mianowicie plastry na niedoskonałości. Jak wiecie, od lat, i to już było w ulubieńcach, polecałam Wam plastry, plastry od Cosrx. Dalej je uwielbiam, dalej ujeżdżam, chociaż teraz mi się skończyły i na razie ich nie domawiałam. Natomiast znalazłam świetny zamiennik tych plasterków, tańsze, łatwo dostępne, nie trzeba zamawiać online, wystarczy w Rossmannie kupić. Jest to firma Erne i to są właśnie te takie plastry. Świetne, ta sama ilość, też mamy dwadzieścia cztery kółeczka, plasterki, które wykorzystamy, są płastsze, więc dużo lepiej wyglądają pod makijażem, tak się nie odcinają. Również są w kolorze cielistym, więc troszeczkę niwelują to zaczerwienienie naszego pryszcza. Natomiast minusem jest tylko to, że są w jednej wielkości. Także ewentualnie możecie sobie przyciąć na pół, też tak robiłam ostatnio, jak było mi szkoda opakowania. Także tutaj zaczęte, ujeżdżam często. Polecę Wam jeden żel, bo tak się zastanawiałam, czy nie polecić więcej, ale finalnie decyduję się na polecenie jednego żelu. A mianowicie, tylko tutaj szukam sobie drugiego opakowania, polecę Wam żel od Veoli. Żel od Veoli wykosił wszystkie inne żele, Jest to produkt, który jest świetny nawet teraz na mój czas, kiedy mam alergię, kiedy mam jakieś, wiecie, nadwrażliwość ust czy też oczu, nic nie podrażnia, jest świetny, jest też polecany po kosmetycznych takich różnych zabiegach. Dla cery wrażliwej, dla cery naczynkowej, bardzo ładnie się pieni, niewielka ilość jest potrzebna i tak bardzo go polubiłam, że tutaj mam jedno zużyte opakowanie, tylko już Wam mówię, jaki to jest żel, bo w sumie Veoli ma ich kilka. Ja postawiłam na Cleaning Me Softly, czyli właśnie taki delikatny, zużyte opakowanie, a tu już kolejne w zapasie sobie czeka. Jeśli chodzi o dokładną opis, to jest nawilżająco łagodzący żel do mycia twarzy, do skóry suchej i wrażliwej z prebiotykiem, postbiotykiem i ekstraktem z wąkroty azjatyckiej, którą cera naczynkowa kocha. Także serdecznie Wam polecam. Tutaj mamy sto dziewięćdziesiąt mililitrów, także jest większy niż takie standardowe żele, które zazwyczaj mają sto pięćdziesiąt. Naprawdę rewelacja. Jeżeli chodzi o sera, to tak naprawdę zastanawiałam się, co Wam tutaj polecić. I ser dużo, naprawdę dużo testowałam w tym roku i było dużo świetnych, ale też nie chcę, żeby ten odcinek trwał miliony lat, więc postanowiłam, postawiłam na jedno serum, chociaż z bólem serca, bo z Veoli też są genialne i ja Wam je naprawdę polecam. Zielone, różowe, no pokazywałam w innych filmikach w zeszłym roku. Natomiast jakbym miała wybrać jedną rzecz, no to zdecydowałam się na serum Esencję od Sensum Mare. To zrobiło na mnie wrażenie, znowu podobna sytuacja jak przed chwilą z żelem, aż takie, że mam jedno na wykończenie opakowanie, bo ono jeszcze nie jest skończone, o tu zobaczycie, tyle mi jeszcze zostało, a ujeżdżam, no mało jest dni, kiedy z niego nie korzystam. I świeże opakowanie, teraz nie słychać, dobrze zabezpieczone, dodatkowe tej esencji. Kocham, uwielbiam. Jest to esencja z tej serii AlgoPro, nawilżająca, odbudowująca esencja wspierająca barierę hydrolipidową, ceramidy plus ektoina, dwadzieścia pięć składników aktywnych. Niby jest napisane esencja, ale ja bym tego, z tego też korzystała jako serum. Jest to takiej mm, mlecznej konsystencji, powiedziałabym leistej, takie trochę konsystencja mleczka, ale działanie jest świetne. To jest taki plaster na skórę, kiedy czuję, że moja skóra jest, yy, wiecie, bardziej wysuszona, nie jest nawilżona, właśnie jest taka ściągnięta. Nałożę samą tą esencję, mogę spokojnie popylać długo, chociaż moja skóra potrzebuje jeszcze kremów, ale mogę popylać długo tylko z nią i będzie ok. Pierwsza rzecz pod oczy, którą chciałabym wyróżnić w tym odcinku, to są to, mm, chciałam powiedzieć plastry znowu, ale tak naprawdę są to, ee, matko, jak się mówi, plasterki? Plasterki? Teraz mi wleciała nazwa, jak się mówi, beauty, płatki.
Kawa coś słabo weszła, płatki pod oczy i chciałabym wyróżnić firmę Kimoko. Mam nadzieję, że tak to się czyta. Kimoko Beauty Eye Mask Collagen. I to są te takie płatki pod oczy, coś nam spadło. I to są takie płatki pod oczy kolagenowe. Poleciła mi je moja koleżanka Matylda. Pozdrawiam Cię ciepło, jeżeli oglądasz ten odcinek. Poleciła mi je już, mi je już w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, jakoś pod koniec, chyba w grudniu. Pamiętam, że biegłam po te płatki, bo one były w jakiejś promocji i nie mogłam znaleźć w jednym Rossmannie. Szłam do innego i chyba w trzecim dopiero kupiłam. Cudownie działają, bardziej ekonomiczne niż takie płatki pojedyncze jak kupicie, bo tutaj macie chyba sześćdziesiąt sztuk, tak mi się wydaje. I to są Kimoko Beauty hydrożelowe płatki pod oczy, ujędrniające, rozświetlające z kolagenem ee, i złotem. I teraz właśnie nie widzę, jaka to jest ilość, dziewięćdziesiąt gram, ale wydaje mi się, że tutaj jest sześćdziesiąt. W kartoniku na pewno to było napisane. Świetne, naprawdę. Tu macie jeszcze taki patyczek, taką szpatułkę, żeby sobie nałożyć. Wszystko jest higieniczne, one cały czas są w takim płynie zanurzone. Naprawdę rewelacja, polecam. Druga rzecz pod oko, którą polecam, na pewno Was nie zaskoczę i ostatnia dzisiaj z kremów pod oczy, a tych ujeżdżałam też mnóstwo i uwierzcie mi, ciężko było coś wybrać, w sensie ten krem nie było ciężko, bo ja wiedziałam, że on będzie w ulubieńcach tego roku i to już od początku. E, natomiast no też starałam się wyłonić jedno, a nie zapodawać Wam nie wiadomo ile produktów, chociaż były też kremy pod oczy, które bardzo mocno mnie zaskoczyły pozytywnie. Natomiast no nie byłabym sobą, gdybym nie wymieniła tego. On był w ulubieńcach w zeszłym roku, ale w ulubieńcach zimy. Poznałam go na końcu roku dwudziestego czwartego, więc pojawił się w ulubieńcach zimy już dwadzieścia pięć, więc teraz w tych ulubieńcach dwa tysiące dwudziestego piątego musi się pojawić i mianowicie Veoli Botanica twenty Seconds Eye Magic Treatment Glam. twenty Seconds Magic Eye Treatment Glam. Prawie dobrze, pomyliłam kolejność. Bardzo długa nazwa, z której zawsze się śmieję. Natomiast rewelacja to jest opcja Glam i to jest świeże opakowanie, jeszcze nie otwarta, a otwartą mam opcję Gold, żeby tutaj Wam pokazać to opakowanie, o jakim serum mówimy. Rozświetlająco, liftingująco właśnie, naprawcze serum pod oczy i na powieki z kofeiną, peptydami, kwasem hialuronowym i kompleksem Beauty Eye. To, co jest ważne, on też jest na powiekę. Nie znałam innego i nie znam innego do tej, do tej pory kremu pod oczy, który tak pięknie, naturalnie, ale mocno rozświetlał Wam skórę pod okiem i dodatkowo sprawiał, że ta skóra będzie wyglądała młodziej. Ona wygląda po prostu lepiej. Golda bardzo lubię, uważam, że to jest takie serum, krem na piątkę z plusem, natomiast jeżeli chodzi o Glama, dla mnie to jest szóstka. Dla mnie to jest po prostu No to jest takie, wiecie, zadanie z kangurka albo zadanie jakieś dodatkowe na klasówce. Czekam z utęsknieniem, żeby go otworzyć, ale mam po prostu trzy kremy do, pod oko otwarte, w tym właśnie jeden ten. Dopiero jak zużyję, otworzę sobie. Kocham, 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 kocham. W nocy o północy, jakbyście mnie zapytali o jeden kosmetyk w ogóle, pielęgnacyjny roku dwa tysiące dwudziestego piątego, to powiedziałabym właśnie, że to był ten kosmetyk. Kremu takiego na noc typowo Wam nie podam z ulubieńców. Były kremy, które były naprawdę bardzo, bardzo dobre, ale z różnych półek cenowych też takie dobre znalazłam, więc chyba tutaj nic tak nie uhonoruję. Mam nadzieję, że nikt się nie obrazi za zeszły rok. Jeżeli chodzi o kremy na dzień, też używałam bardzo dobrych, ale wiecie, w tym sezonie wiosna-lato, no to raczej właśnie esencja czy serum i tych było dużo, a potem po prostu na twarz nakładałam już S P F-y i nic więcej. Troszkę inaczej to wygląda teraz w sezonie tym jesienno-zimowym, ale to są ulubieńcy z końca roku i jakby, no to nie są jeszcze ulubieńcy roku, może coś się pojawi na kolejny. S P F, który chciałabym Wam tutaj polecić, to będzie ponownie marka Sensum Mare. Wiedziałam, że będę chciała o tym wspomnieć, ponieważ ten S P F jak dla mnie jest też rewelacyjny. S P F-ów również testowałam bardzo dużo w zeszłym roku i dużo było świetnych na piątkę z plusem. Natomiast miałam też takie S P F-y, które były mocno nawilżające, takie powiedziałabym, które robiły i za krem, i za taką ochronę przeciwsłoneczną. A z tego, co się orientuję po moich obserwatorkach, to jednak więcej z Was szuka takich kremów, które mają lżejszą konsystencję, nie są tak tłuste, bardziej są kremowe. Stąd też właśnie taka polecajka z mojej strony. I jest to Sensum Mare Algo Drops, um, innowacyjna emulsja przeciw fotostarzeniu, satynowe wykończenie. No właśnie, to jest ważne, bo oni mają różne wykończenia. Ja wybrałam satynowe. S P F pięćdziesiąt z plusem, U V B, U V A, P A cztery plusiki, e, mamy też e, H E F i I R, także naprawdę pełna ochrona. Tak świetne, że poprosiłam markę, żeby wysłali mi jeszcze jedno, e, bo powiedziałam, że to mi się skończyło i faktycznie aż Wam pokazuję denko. E, także tutaj nic nie ma. Ten produkt był w denku, tutaj jeszcze mamy wypacianą skówkę, e, natomiast tutaj mam nowe e, do otwarcia, czeka sobie w kolejce. Świetne. Polecam. Również nieduże opakowanie, tutaj akurat mamy już szklane, ale mamy pompeczkę, na długo starcza, przyjemna, emulsyjna, powiedziałabym, konsystencja, bo to jest taka konsystencja kremowa, emulsyjna, coś takiego, taki bardzo lekki kremik, świetne właśnie, jeżeli chodzi o sezon wiosna, lato, nic się tak nie lepi nieprzyjemnie, jest wykończenie takie satynowe, od razu mówię, ale to też nie jest takie świecenie się jak psu, wiadomo co. Kochani, i to już byli wszyscy ulubieńcy roku dwa tysiące dwudziestego piątego, jeżeli chodzi o pielęgnację. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jestem ciekawa, czy coś Was zaskoczyło, czy raczej to były takie pewniaczki, które wiedziałyście, że się pojawią. Muszę Wam powiedzieć, że sama jak wertowałam sobie ulubieńców miesięcy z zeszłego roku, to kilka rzeczy mi się przypomniało. O rany, faktycznie to było w tym roku, ale to było fajne, ale tam to było fajne. I w ogóle pierwotnie ta lista była dużo dłuższa.
Bo właśnie tak jak mówię, pojawiało się więcej serii, jeszcze jakieś żele, no i jeszcze jakieś kosmetyki, ale stwierdziłam, że nie, Baśka, musisz to troszeczkę ukrócić, e, konkrety, także mówię, te rzeczy, które były w ulubieńcach pojedynczych miesięcy w zeszłym roku, dalej lubię, są godne uwagi. Tutaj po prostu starałam się, wiecie, być e, taka, nie chcę być rzetelna, bo tam to też było rzetelne, ale taka ostra, taka ostra nauczycielka, wiecie, z matmy, z liceum, która nie odpuści. Nieważne, że matematyki nie zdajesz na maturze, masz umieć. Także starałam się być taka konkretna. Mam nadzieję, że Wam się podobało. W kolejnym odcinku porozmawiamy sobie o kolorówce, a teraz już Wam, Was ściskam. Buźka, pa! I idę się napić jakiejś wody, bo normalnie Sahara w buzi.